Ty jesteś chory? Ja nie mogę tego przyjąć.
Oficjalne przekazanie prezentu urodzinowego.
Ja się nie mogę doczekać, ale się boję. Okej, dobra. Ale to jest ten, co ostatnio chcieliśmy go kupić. Brązowy, taki. Dziękuję bardzo.
Następna rzecz z prezentu jest podpowiedź na nim.
Sabriny nie będzie na banerze, więc może to wynagrodzi. Czy to jest jakaś płyta jej? What the fuck? Aha, to jest tu. <laughs> What the hell?
Kupisz sobie Sabrinkę!
W ogóle bym na to nie wpadł. Mega fajne i mega śmieszne akurat.
No i teraz czas na główny prezent.
Boję się.
Ja też się boję.
What the hell? Oliwier? Co to jest? O! A to? To?
No to jest to.
No.
No musisz odpakować jeszcze.
Czemu ty to tak zapakowałeś? Ej, czekaj, czy to są pudełka? Ej, ja myślałem, że to jest powerbank.
No wiem, specjalnie tak jest zrobione.
Co ty wykombinowałeś? Ty jesteś crazy? What the fuck, Oliwier? Ty jesteś chory? Ej, patrz, jak ja się trzęsę. Ej, ja nie mogę tego przyjąć. Czy wy to widzicie? Ja nawet nie wiem, co po... Nie, nie mogę tego wziąć. Ja dzisiaj mówiłem o tych słuchawkach i że ja chcę sobie je Mi zabrakło słów, nie? Bo ja się nie spodziewałem. To musimy przegadać, bo to tak nie może być. Ale jesteś crazy.